Zbudujcie sobie taki mechanizm. I to będzie ekstra. Ja już to zrobiłem, patrzcie. Patrzcie, jaki to będzie ekstra. Widzicie? Na Sylwestra. Macie ozdobę macie przed Sylwestrem, ale sobie tak zróbcie. Ja bym się tak cały czas patrzył na to. Takie materiały potrzebujecie. Ja sobie wezmę trochę nieco więcej tych fajerwerek. Bo tym dłuższa będzie ta machina, tym lepiej to będzie wyglądać. Mówię wam. Jak już na samym starcie tak wygląda, to po takiej... Właśnie ja już robię przygotowania na Sylwestra. Dobra, fajerwerki. Dobra, obojętnie jak to wygląda. Dobra, biorę te mechanizmy. Trochę spojrzę się, jak to wygląda. Dobra, czyli tak. Zróbmy to. Bierzemy taki. Tutaj najlepiej dźwignię. I później tak. Bierzemy co jeden. Ja tak zrobię i do was wrócę. Ja mam tu 26 chyba bodajże. Trzeba teraz tak, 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 tak. I z tych tak, tak, tak. Tutaj tak otoczymy. I jak mamy tak, to tutaj teraz. Pyk. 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 I tak. I później tak, jak tak zrobicie, to tak macie. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak. Tu później fajerwerki poukładam i tak, tak, tak. I do was wrócę, jak tak zrobim. Dobra, ja zrobiłem i patrzcie. Mówiłem, tym większy, tym lepiej. Dobra, już.
No i to by było wszystko. Dobra, ja sobie jeszcze. Dobra, jest. Normal. Specjal. Przepraszam za taki krótki odcineczek. To działa też na półpłytkę. Ja z tej kamerki nie umiem odpalać takich rzeczy. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa. Zostawcie subika i lajka. Pa. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa. Do następnego odcinka.